A teraz posłuchajmy, co pisała Juliuszowa Albinowska w 1916 roku w swej książce Grzyby w gospodarstwie domowem i handlu na temat suszenia grzybów. Świeżo zerwane grzyby obciera się ściereczką starannie z piasku i z ziemi. Robaczliwe i korzonki odrzuca się, a czapeczki układa na deszczułce. Tę część czapeczki, w której był korzonek, obraca się do góry i po wyjęciu chleba z pieca wstawia się do ciepłego pieca piekarskiego. Sok, który grzyby z siebie puszczą, zlewa się, bo po zlaniu soku grzyby prędzej uschną, po czym znowu grzyby zasuwa się do pieca i suszy je. Gdy wyschną, nawleka się je na cienki a mocny sznureczek lub grubą nitkę. Wiąże się w wianki i wiesza w ciepłej kuchni, by doschły. Trzyma się w suchym miejscu. Grzyby można suszyć w ciepłej rurze po ugotowaniu obiadu. Odpadki grzybów powstałe przy oczyszczaniu jadalnych grzybów suszy się i rozciera. Uzyskany proszek jest znakomitym dodatkiem do miękkiej karmy wszelkiego rodzaju dla kur.